Ale powiem ci, że Alicja...
No, wiem.
Nie, tutaj, że tak powiem, pogorszyła swoją sytuację.
Muszę to zdjąć, bo mi jest za gorąco.
My, uważam, z klasą pięknie po Pandorce, nie?
Spoko. No.
<laughs> Dobrze było.
Ja byłam cały dzień w łóżku i nie byłam nawet raz wyjść, żeby zadać wam te wszystkie pytania, więc weźcie sobie, pogadajcie wszyscy między sobą, bo to jest przesada. Wszystkie pytania, wszystkie były takie, które mogłabym pewnie zadać ja, tak? Nie wiem, ja to tak odbieram.
Każdy mógł je zadać. Uwierz mi, że każdy mógł je zadać.
Nie stresuj się. Nie stresuj się, że to są od ciebie pytania.
Ala, ale nikt cię jakby tutaj nie oskarża, że to ty zadałaś te chamskie
Nie.
Nie, ale tak się czuję, no.
pytania. No.
A Alicja cały czas mówi, że przecież to ona tych pytań nie zadała, ale nikt jej tego nie powiedział, że to ona zadała te pytania. Nikt jej tego nie zarzucił.